Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was do Bazyliki Świętego Marka w Wenecji. I na początek podam takie ogólne informacje, jak zwiedzić bazylikę i czy wiążą się z tym opłaty. Więc Bazylikę Świętego Marka można zwiedzić po zakupie biletów w cenie trzech euro, czyli wejście do bazyliki jest płatne w wysokości trzech euro, natomiast zwolnione są z niej dzieci do lat sześciu i osoby niepełnosprawne z osobą towarzyszącą. Wystarczy stanąć w kolejce i cierpliwie czekać na swoją kolej. Nie dotyczy to osób oczywiście niepełnosprawnych z osobą towarzyszącą, które mogą podejść do pracowników bazyliki i wejść bez kolejki. Nie ma zniżek tutaj dla uczniów oraz seniorów oraz grup turystycznych i pielgrzymkowych. Jeżeli chcemy pominąć kolejkę, możemy stanąć w wejściu uprzywilejowanej, uprzywilejowanym, tak zwanym prioritario, i tam za bilet zapłacimy sześć euro. I tutaj podaję ceny y, stojących w kolejce na dzień pierwszy, od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Potem oczywiście nastąpią duże zmiany. Tutaj jak czytam w informacjach, czyli na lato dwa tysiące dwudziestego piątego podaję, jak już mówiłam, ceny, czyli trzy euro to jest samo wejście do Bazyliki Świętego Marka. Natomiast jeżeli kto chce zwiedzić Złoty Ołtarz, czyli wejście do Pala d'Oro, czyli Złotego Ołtarza, wynosi pięć euro. Są tam w bazylice następne bramki już w środku, gdzie stajemy w kolejce drugiej, jeżeli właśnie chcemy dalej zwiedzać bazylikę i tam płacimy właśnie pięć euro. Natomiast wejście do Muzeum Świętego Marka kosztuje siedem euro. Jeżeli ktoś chce wyjechać windą na dzwonnicę Świętego Marka, płaci dziesięć euro.
Godziny otwarcia natomiast Bazyliki Świętego Marka to dni powszednie od dziewiątej trzydzieści do siedemnastej piętnaście. Ostatnie wejście jest szesnasta czterdzieści pięć, natomiast w niedzielę i święta od czternastej do siedemnastej piętnaście i ostatnie wejście jest szesnasta czterdzieści pięć. Czyli najlepiej ustawić się w kolejce najpóźniej do godziny szesnastej. W porze letniej obowiązuje przykrycie gołych ramion i gołych nóg. Dozwolona długość krótkich spodenek to do kolan, nie krótszych i oczywiście spódnic. Warto nosić też ze sobą chustę, bo dość skrupulatnie jest sprawdzany ubiór. Teraz może opowiem Wam o legendzie Bazyliki Świętego Marka. Więc legenda o założeniu Bazyliki weneckiej jest taka, że oto świętemu Markowi, który zgubił drogę i zabłądził podczas podróży przez wenecką lagunę, objawił się anioł i wskazał odpowiedni kierunek. Skrzydlaty posłaniec dorzucił jeszcze proroctwo. Oto ciało ewangelisty miało znaleźć wieczny spoczynek właśnie na tych niewielkich wysepkach. Tymczasem święty Marek zginął podczas głoszenia Ewangelii w Egipcie. Został pochowany w Aleksandrii, której był biskupem, i nic nie wskazywało na to, żeby jego doczesne szczątki miały trafić do Wenecji. Przepowiedni pomogli Dożowie, którzy szukali sposobności do wyrwania się spod opiekuńczych skrzydeł Bizancjum i z racji tego, że patronem Wenecji był święty Teodor, którego szczątki przechowywane były w Konstantynopolu, Dożowie doszli do wniosku, że muszą mieć własnego świętego. Na początku dziewiątego wieku dwóch tutejszych kupców popłynęło do Aleksandrii i wykradło ciało ewangelisty. Celników zmylono prostym fortelem. Relikwie obłożono wieprzowym mięsem, którego muzułmanie nie chcieli dotykać. W ten sposób anielskie proroctwo wypełniło się po prawie ośmiu wiekach od śmierci świętego Marka. Do czasu, do tego czasu symbolem miasta stał się atrybut ewangelisty, uskrzydlony lew z księgą.
Taki sukces sprawił, że doża Giustiniano Partecipazio rozpoczął wznoszenie kościoła, w którym miały zostać złożone cudowne szczątki. Jednak w dziesiątym wieku podczas powstania przeciwko Pietro czwartego Candignano świątynia spłonęła. Co gorsza, w zgliszczach nie udało się odnaleźć relikwii. Nie pomogła odbudowa, wszystko wskazywało na to, że Marek ukrył się przed mieszczanami. Dopiero podczas wznoszenia trzeciej świątyni ciało cudownie się odnalazło. Okazało się, że przez cały czas było zamurowane w jednym z filarów. O, o charakterze bazyliki zdecydował jeden z panujących w jedenastym wieku dożów, Domenico Selvo, który nakazał wpływającym do portu okrętom przywozić dary dla świątyni. Stąd różnorodność stylów i prądów, widoczna zwłaszcza w architektonicznych detalach. Kościół dzielił losy Wenecji, zarówno triumfy, jak i klęski republiki odcisnęły na nim swe piętno. Po zdobyciu Konstantynopola przez krzyżowców, do czego rękę przyłożyli właśnie Wenecjanie, trafiły tu liczne dzieła sztuki przywiezione ze stolicy Bizancjum. Jednak po serii wyczerpujących wojen republika przestała liczyć się na terenie, na arenie międzynarodowej i do miasta wkroczyły wojska napoleońskie. Z bazyliki skradziono wówczas wiele bezcennych skarbów. Wprawdzie Habsburgowie, którzy przejęli tu władzę po pokoju w Campo Formio, wystarali się o zwrot najcenniejszych zabytków, ale wiele złotych czy srebrnych ozdób Francuzi zwyczajnie przetopili. Jeżeli spojrzymy na plan kościoła, wszystko wydaje się jasne i oczywiste. Problem w tym, że charakterystyczny kształt krzyża greckiego z pięcioma kopułami jest wręcz niemożliwy do rozpoznania z placu Świętego Marka. Stało się tak za sprawą dobudowanego w późniejszych latach narteksu, czyli pokaźnych rozmiarów przedsionka. Mimo to w wnętrzu świątyni można rozpoznać transept, który krzyżuje się z główną nawą w miejscu, gdzie dawniej znajdował się grób świętego Ewangelisty. Fasada i elewacje bazyliki są efektem pracy wielu pokoleń oraz dowodem na wyrafinowanie władców słynnej Republiki Morskiej, gdyż jej najbardziej charakterystyczne elementy trafiły do Wenecji po złupieniu Konstantynopola w trakcie czwartej krucjaty w tysiąc dwieście czwartym roku. Wymurowano, wmurowano w nie kolumny przywiezione tu z Ziemi Świętej i Syrii. Elewacja południowa oraz słynną rzeźbę tetrarchów. Natomiast na balkonie ustawiono jedne z najwspanialszych zachowanych artystycznych rzeźb, tak zwane rumaki z Lizypa. Do najcenniejszych dzieł sztuki w bazylice zaliczamy złoty ołtarz Pala d'Oro. Jak sama nazwa wskazuje, wykonany został z cennego złotego kruszcu. Jego pierwsze elementy powstały w dziesiątym wieku. Umieszczono go za ołtarzem głównym. Aby obejrzeć to dzieło sztuki, należy kupić dodatkowy bilet, jak już mówiłam wcześniej. Pośród złoceń zwiedzający widzą sceny z Ewangelii oraz wizerunek Chrystusa, apostołów i proroków. Otaczają je przepiękne alabastrowe kolumny, na których wyrzeźbione sceny z Pisma Świętego i apokryfów. Kopuły, jest ich pięć i są jednym z elementów nadających kościołowi wyjątkowy charakter. Mozaiki, to z nich słynie Bazylika Świętego Marka. Szacuje się, że mogą one zajmować powierzchnię ponad ośmiu tysięcy metrów kwadratowych. To znajdujące się w arkadach fasady są wynikiem późniejszych rekonstrukcji. Tylko jedna z nich, przedstawiona, mm, przedstawiająca tak jakby ym, przeniesienie relikwii do bazyliki, jest dziełem twórców bazyliki. Tymczasem w narteksie możemy oglądać historię Noego i dzieje bohaterów Starego Testamentu. Tutaj możemy zobaczyć najstarsze zdobienia w całym kościele. Pochodzą one z trzynastego wieku. Ich układ jest przemyślany i stanowi skrót całej historii zbawienia. Natomiast kopuły wielu zwiedzającym kojarzą się z kopułami meczetów, choć ich inspiracji szukać należy raczej w sztuce chrześcijańskiego Wschodu. W centralnym punkcie bazyliki nad apsydą widać Chrystusa udzielającego błogosławieństwa, a dokładnie po przeciwnej stronie nad narteksem i głównym wejściem Tyrsam Chrystus przewodzi sądowi ostatecznemu. Pozostałe mozaiki przedstawiają historię Ewangelii, dziejów apostolskich i wizerunki świętych.
Ambony pochodzą ze średniowiecza. Warto zwrócić uwagę na tę z prawej strony. Tutaj tłumom pokazywał się po raz pierwszy nowo wybrany doża. Kaplice, no jest kilka, ale najciekawsza historia związana jest z kaplicą Matki Boskiej. Tak zwana Nikopeja, znajdujący się w niej wizerunek Maryi, pochodzi z Konstantynopola. Przydomek Nikopeja oznaczał przynosząca zwycięstwo i był przez Bizantyjczyków umieszczany na sztandarach. Chcąc upokorzyć pokonanych, Wenecjanie w trzynastym wieku zabrali Madonnę z podbitej stolicy i umieścili ją w swojej bazylice. Wejście do bazyliki, jak już mówiłam, płatne jest od jakiegoś czasu i wejściówka w wersji tej podstawowej, czyli trzech euro, pozwala na zwiedzanie tej y, głównej części świątyni. Dodatkowo płatne są y, właśnie te następujące atrakcje, jak już mówiłam, czyli ołtarz Pala de Oro, czyli złoty ołtarz, muzeum na piętrze i y, skarbiec. W środku w skarbcu można zobaczyć wyroby ze złota i srebra stworzone przez weneckich złotników. Na takie spokojne zwiedzanie bazyliki warto zarezerwować sobie około trzydziestu minut. Jeśli chcielibyśmy zobaczyć również wszystkie dodatkowe atrakcje bez skarbca, wizyta zajmie około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu minut. Jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że do bazyliki sprawdzane są bagaże, nie można wejść z większym niż czterdzieści na trzydzieści na dwadzieścia centymetrów. Chodzi tu o, głównie o kwestię bezpieczeństwa. Do zobaczenia.